Szanse dla Polski są przeolbrzymie. Po prostu no, trzeba jeszcze zainwestować i odpowiednie, zrobić odpowiednie przepisy, które ułatwią zainstalowanie tej mojej technologii. Większość urządzeń K G H M obecnie posiada, także można to całkowicie wykorzystać. Tu mówimy o miliardach dolarów, niewspółmiernie więcej niż K G H M obecnie przerabia, niewspółmiernie więcej niż K G H M obecnie ma zysku netto. To jest parokrotnie więcej. Są to surowce bardzo, bardzo przydatne, są to surowce strategiczne, chociażby jak metale szlachetne w postaci platynowców, które są bardzo, bardzo potrzebne w dzisiejszych technologiach, nowoczesnych technologiach. Polska tego ma bardzo dużo. I ja tutaj w tych swoich ujęciach nie, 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 wziął, nie, nie brałem po prostu pod uwagę odzysku metali ziem rzadkich, rare earth elements, renu i innych metali nieżelaznych. Ale jest to kilka, kilkukrotnie więcej niż, niż to, co obecnie K G H M przetwarza. I na dodatek y, chciałbym tutaj właśnie otworzyć nowy taki wątek. Y, produkcja, pro, utylizacja i zagospodarowanie wszystkich metali szlachetnych, to jest znaczy srebra, platyny, palladu, to co K G H M odzyskuje. Można to przetworzyć w formie jubilerskiej. Branża jubilerska, z której ja się wywodzę, z paru pokoleń i proszę panów, opiewa na gdzieś koło trzystu miliardów dolarów rocznie. I z perspektywą wzrostu do dwa tysiące dwudziestego piątego roku czterysta pięćdziesiąt miliardów. Dlaczego Polska sprzedaje, sprzedaje surowce, a inne kraje się bogacą? Jak Anglia, no Stany Zjednoczone, Niemcy, Izrael. Izrael żyje z jubilerstwa. Można, my mamy, ja wyszkoliłem wraz z ojcem, moim wujkiem, wyszkoliliśmy setki, jak nie tysiące Polaków w branży jubilerskiej. To są jedne z najlepszych, yy, znaczy poszli pracować albo pozakładali swoje, swoje firmy tutaj na terenie Stanów Zjednoczonych, szczególnie w Nowym Jorku. Jest to bardzo, bardzo dochodowa branża. Bardzo dochodowa.
I, i można to stworzyć. To trzeba stworzyć ten przemysł i przerobić te złoto.
Przepraszam, panie Ryszardzie, przepraszam, bo wrócił do nas pan poseł, to ja powtórzę, bo pana posła przez chwilę nie było. Panie pośle, na ekranie są trzy osoby najważniejsze, odpowiedzialne za nowe technologie, albo dzięki tym trzem osobom Polska może się stać wkrótce bardzo bogatym krajem. A pan jest od tego, żeby to dalej, prawda, pchnąć, więc ja znikam z ekranu i pozwolę panu Ryszardowi dalej kon- kontynuować, dobrze?
Także no, chciałbym tutaj podkreślić wagę przemysłu jubilerskiego, gdzie na Dolnym Śląsku moglibyśmy za, zatrudnić parę dziesiąt tysięcy ludzi, młodych ludzi, bardzo zdolnych. Polacy są bardzo zdolnym narodem. Ja wyszkoliłem bardzo dużo ludzi. Prowadziłem przedsiębiorstwo jubilerskie w Polsce, największe przedsiębiorstwo. Największe. Wszystkich jubilerów do kupy wziąć, to może mieli tyle obrotu, co ja. Może. W branży jubilerskiej. Ja wprowadziłem, ja jako za komuny dostałem zezwolenie jako jedyny na przeszkolenie ludzi i właśnie zrobienie, stworzenie tej branży jubilerskiej w Polsce. Miałem zagospodarować właśnie te, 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 te surowce metali szlachetnych pozyskiwane z, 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 z K G H M-u. Oczywiście komuna padła, ja akurat w osiemdziesiątym ósmym roku dostałem zezwolenie, w osiemdziesiątym dziewiątym komuna padła. Ja zainwestowałem ponad trzy i pół miliona dolarów własnych pieniędzy. Własnych. Nie z jakichś tam masiu, masiu, tak jak to większość tych polskich, prawda, wizjonerów zrobiło. Ja się wycofałem, po prostu byłem zmęczonym człowiekiem w Polsce, nękanym przez służby, no i, i po prostu łapów, łapówkarstwo. Ja miałem tego dosyć. Ja szmalowałem na lewo i na prawo. Po prostu, ale jest, jest szansa. Można to zrobić, można to zrobić. Ja poświęciłem, proszę panów, y, od rządu gańskiego byłem przyjmowany przez, z doktorem Krasoniem w osiemdziesiątych latach. Y, Miałem do dyspozycji wszystkie złoża zło, i y, wydobycie diamentów i tak dalej miało przejść przez moją firmę, którą miałem założoną z, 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 z rządem Ghany. Do tego miałem mieć Dromex, Budimex, Chemadex i tak dalej, centrale handlu zagranicznego, które chciały partycypować.
No ale po prostu jak mnie zapewnili, polski rząd, ten głupi komunistyczny rząd mnie zapewnił, że wszystkie surowce przeze mnie będą przychodziły, tylko żebym szkolił, żebym stworzył tą branżę. No po prostu no, ludzie się zmienili, sytuacja się zmieniła, dużo tamta, no wiadomo jaka była komuna, nie była to, nie był to sprawiedliwy, prawda, <laughs> system, ale do władzy po, po tej komunie przyszło kupa cwaniaków, kupa. Ja nie mówię o wszystkich, oczywiście jest kupa wspaniałych ludzi Polaków, ale bardzo dużo przyszło cwaniarstwa, i, i, które, które pracuje właśnie dla, dla, dla różnych, prawda, pro, tych no, układów zachodnich, a nie dla polskich. To jest antypolskie. To, co robi K G H M, to jest antypolskie.